Taki jestem chłopak szczery i nie wkręcam tu bajery, że jest piękna, zjawiskowa, noc nią będzie odlotowa. Mnie rozpiera wielka duma, gdy całuję dzisiaj uda. Każdy facet niech zazdrości zwariowanej tej miłości. Taki jestem chłopak szczery i nie wkręcam tu bajery, że jest piękna, zjawiskowa, noc nią będzie odlotowa. Mnie rozpiera wielka duma, gdy całuję dzisiaj uda. Każdy facet niech zazdrości zwariowanej tej miłości.
Cześć, witajcie na kanale Paweł Agro Show. W dzisiejszym odcinku zajmę się rozsiewaniem nawozów N P K pod pszenicę ozimą i pszenżyto. Pamiętajcie, jeśli film będzie Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Zapraszam Was do oglądania.
Lecimy pod, na działkę hektarową, pod pszenżyto jako pierwsze pójdzie N P K. dwieście pięćdziesiąt kilo na hektar, to jest ugór. No wydaje mi się, że nie ma co się w pierwszym roku też rozpędzać z tymi nawozami, bo po prostu najważniejsze to, żeby zrobić analizy glebowe, a w tym roku już nie było czasu na to, bo tak wszystko idzie na oko, więc nie spodziewam się też tak nie wiadomo jakich plonów. Yy, dlatego stosuję tylko dwieście pięćdziesiąt kilo, na pszenicę pójdzie więcej, także jedziemy.
Pod pszenżyto nawóz jest już rozsiany. Teraz biorę się za rozsiewanie już pod pszenicę. Tutaj hektar dwadzieścia mamy do rozsiania pod pszenicę. No i zostanie działka pięciohektarowa koło domu. Także sprytnie to idzie. Elegancko się rozsiewa. Wszystko wiadomo co jak robić, także lecimy z tematem. Hektar dwadzieścia rozsiany zostało. Tutaj pięciohektarowa działka. Przygotowane. Nawóz na palecie, ten co pozostał do rozsiania. I ładujemy. Do przyczepa wyciągnięta trzypekiem. Także możemy ładować.
Dobra, czterysta kilo wystarczy. Tutaj jest pole do popisu przy rozsiewaniu. Zobaczcie, jaka działka fajna. Zero kręcenia, lecimy sobie tysiąc sześćset obrotów. Nawóz nam opływa, tak jak widać. Tutaj, jak wiecie, tam na tych poprzednich działkach wyszło około trzysta kilo pod, na hektar. Tutaj wyjdzie jakieś dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści, bo tutaj było rzepaczysko, więc uważam, że nie ma sensu brać większej ilości N P K. No jest to słaba klasa ziemi, nie wiem, czy tutaj widać, że tutaj piasek jest, kurczę, za dołkami. Jeszcze w miarę, w miarę, no a tutaj, tutaj na tym górku, no niestety, szału nie ma. Ale jak będzie woda, będzie rosło, bo jak nie będzie wody, to żebyśmy nie wiadomo co dali, i tak nic nie urośnie, nawet na lepszych ziemiach. Doskonale o tym wiecie i nie muszę wam tego mówić. Jak co roku w ostatnich latach głównym rozgrywającym będzie deszcz. Jeśli będzie woda z nieba, będziemy mieli plon, jeśli nie, to i tak, i tak plonu nie będzie.
Nawozy na działeczkę mamy już rozsiane. Widać, że ten nawóz jest na tym polu, nie jest to posypane jakoś nie wiadomo jak mm, mało. Tu po rzepaczysku wyszło jakieś dwieście trzydzieści czterdzieści kilogramów na hektar, także moim zdaniem na rzepaczysko jest to dawka odpowiednia. No i cóż, w tym odcinku to chyba tyle. Za niedługo zaczynamy uprawę. Yy, mamy do trzydziestki taki a, kultywator, agregat y, uprawowy z wałkiem strunowym. Yy, jak dobrze pójdzie, tata będzie uprawiał trzydziestką, a ja Perkinsem będę sobie siał takim nowym, starym siewnikiem, bo siewnik jest stary, ale ja, ja nim jeszcze nie siałem. dwa i pół metra jest to siewnik. No zobaczycie w sumie, nie będę na razie y, tego zdradzał. Zobaczycie w odcinku z siewu. Także na razie. Pamiętajcie, aby zostawić po sobie subika, łapka w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.